Cześć, nazywam się Aneta Jadowska. Piszę urban fantasy. Masę z moich książek osadziłam w Toruniu. Dlatego właśnie dzisiaj zabieram Was na małą wycieczkę po Toruniu. Tropem moich książek, ale nie tylko. W sklepie z pamiątkami możecie kupić tabliczkę z nazwą ulica Pokątna, tak jak w Harrym Potterze, ponieważ w Toruniu faktycznie jest ulica Pokątna. Co zabawne, nikt na niej nie mieszka. Porozmawiamy, poopowiadamy i mam nadzieję, będziecie się równie dobrze bawić jak ja. <laughs> To musiał być Toruń. Po pierwsze, wybrałam go sobie całkowicie romantycznie i bez jakichkolwiek racjonalnych argumentów, czyli wybór serca. Myślę, że pisanie urban fantasy w mieście, w którym się mieszka, jest po prostu łatwiejsze, ponieważ możesz pewne rzeczy sprawdzić, możesz... Kiedy pisałam Dory, regularnie robiłam tak, że przechodziłam jakąś trasę, którą chciałam ją puścić i robiłam zdjęcia po drodze, żeby po prostu zapamiętać wszystkie rzeczy, bo kiedy jesteś mieszkańcem i po prostu mijasz pewne rzeczy non-stop, zapominasz o detalach. Najdokładniej jest opisane mieszkanie Kozankowej w Złodzieju. Ktoś mieszka w mieszkaniu, w którym mieszkała Dora na Asnyka. Ktoś może mieszkać w mieszkaniu Witkaca na Balonowej. Ktoś może mieć widok z okna na cmentarz, w którym w Złodzieju dusz było ukryte zawiniątko. Jakby jest masa miejsc do odkrycia. Rodzi się pewne pytanie, ponieważ urban fantasy ma to do siebie, że z reguły dzieją się tam złe rzeczy, więc musisz wybrać, którą część twojego miasta masz zamiar wskazać na to miejsce, w którym wydarzy się coś naprawdę bardzo, bardzo złego. Bo raz, że tobie się będzie kojarzyło, a dwa, może się kojarzyć też potem czytelnikom. W tym kościele działy się straszne rzeczy, egzorcyzmy, Dora była zaatakowana, wszczepiono jej demona, została porwana, więc jakby dokładnie przy tej uliczce działy się najbardziej dramatyczne rzeczy z egzorcyzmów Dory Wilk. I zupełnie szczerze, nie jestem w stanie mijać tego kościoła bez uświadamiania sobie, ksiądz Marek nie pracuje tu naprawdę, księdza Marka akurat wymyśliłam.
Pomysł przewodni całej wyprawy po Toruniu zaczyna nam się powoli wyłaniać. Po pierwsze są tu książki, a po drugie są tu fajni ludzie. Hobbit jest najstarszą księgarnią w Toruniu. Była pierwszą księgarnią, w której zaczęłam robić zakupy po przeprowadzce do Torunia w 2000 roku. Już wtedy spotkałam tutaj absolutnie fantastycznego księgarza, którym był pan Piotr. Kiedy byłam na pierwszym roku studiów, byłam małym, strasznym trolem. Mieliśmy w którymś momencie dyskusję na temat tego, jak bardzo zmienił się rynek księgarski, jak bycie księgarzem to już nie jest to samo, co kiedyś. Taka była teza. Postanowiłam udowodnić to za pomocą brutalnej ankiety. Wchodziłam od księgarni do księgarni i pytałam o książkę, która nie istnieje. Pytałam o książkę Anety Jadowskiej, <laughs> Kalejdoskop. I absolutnie w każdej księgarni słyszałam, chwilowo wyszła, ale możemy pani zamówić, albo będzie we wtorek, dostawę mamy w środę. Najróżniejsze wersje. Nikt nie pomyślał, nigdy nie słyszałem o tym autorze, wtedy naprawdę nikt nie słyszał o tym autorze. Pan Piotr był pierwszym, który powiedział, Jadowska? Nie słyszałem. Chwileczkę, ja sprawdzę, tak? Czy mamy to gdzieś w hurtowni? Na pewno tego nie miałem wcześniej na półkach, ale jeżeli pani chce, jeżeli można zamówić, oczywiście zamówimy. I przyznałam mu się do tego. Przyznałam mu się do tego, że jest to z mojej strony po prostu malutka ankieta, która bada rynek. Nagadaliśmy się wtedy mnóstwo o tym, jak faktycznie zmienił się rynek wydawniczy, zmienił się rynek księgarski i jak bardzo jest to miejsce z duszą, pasją i z miłością i jak zaczynało od małego stoiska i sprzedawania książek dosłownie z łóżka polowego. I przez te 22 lata, które mieszkam w Toruniu, jakby Hobbit dla mnie jako czytelnika i klienta był zawsze miejscem szczególnym, a teraz jest też miejscem szczególnym dla moich czytelników. Hobbit spełnia marzenie moich czytelników w podpisanej książce. Jeżeli ktoś nie może się pojawić na targach, na spotkaniu, nie może wpaść do księgarni, w której akurat jest podpisywanie, może zamówić przez internet, przez Facebooka hobbitowego, a pani Sława przyjeżdża do mnie z tym egzemplarzem, podpisuje, składam dedykację i pani wysyła moim czytelnikom, więc pomyślałam, że pokażę tym czytelnikom, którzy nigdy nie byli w Toruniu, ale kupowali książki z dedykacją i z autografem w Hobbicie, że to jest właśnie ta mała, urocza norka, która spełniała ich marzenia. To jest absolutnie wyjątkowa książka. Zwykle jest tak, że mamy teksty, zatrudniamy grafika, grafik robi ilustracje, układa się to wszystko w logiczną całość. Tym razem zaczęło się od grafik, fantastycznych prac Jakuba Różalskiego. Dziwne światy, dziwna mieszanka historii, fantastyki, krajobrazy, które istnieją i które nigdy nie istniały, zmieszane w jedno. Inne nieba to jest 12 autorek Hardej Hordy, 12 tekstów, 12 historii, 12 światów, każde pod innym niebem. Dlatego właśnie taki tytuł. Moje opowiadanie To jest coś dla mnie zupełnie nowego. Paranormalny romans historyczny. Od tej ilustracji wszystko się zaczęło. Niesamowita kobieta w czerwonej pelerynie i potwór, który się czai w zamglonym zagajniku kawałek dalej. Mam wrażenie, że sama ilustracja zaczyna opowiadać, zaczyna snuć historię, a ja ją po prostu spisałam. Dwa potwory odbywają swoją wielką love story i ciężko pracują na happy end. I myślę, że to też jest fantastyczne w takich antologiach, że nie musisz pisać tego, w czym wiesz, że sobie poradzisz, tylko możesz spróbować czegoś nowego. Jest okazja, żeby zaskoczyć trochę czytelnika, jest okazja, żeby sprawdzić się na nowym terytorium. To nie znaczy, że będę teraz pisała paranormalne romanse historyczne, uspokajam. Nie jestem gigantyczną fanką pączków, a te mogłabym jeść codziennie. Nie wiem, czy to tylko w mojej rodzinie, czy to jest ogólnie polski przesąd, że w tłusty czwartek po prostu musisz zjeść pączki, tak? Bo inaczej nie będzie pomyślność na cały rok. Nie jestem przesądna, jestem rytualna. <laughs> To znaczy staram się nie doprowadzić do sytuacji, w której jakaś drobna rzecz przeszkodzi mi w pracy, uniemożliwi mi koncentrację, ale lubię otaczać się rzeczami albo rytuałami, które mi pomogą w tej koncentracji. I George był moim magicznym amuletem. Czuję się autentycznie trochę zazdrosna i zirytowana, jeżeli wchodzę do Bread House'a i ktoś siedzi przy George'u. <laughs> Mam wrażenie na zasadzie, czyli co, jesteśmy teraz z innymi ludźmi i z innymi stolikami, tak? Pierwszy raz tutaj byłam w czasie pierwszego z czarnych protestów. Moim pierwszym sygnałem, z jakimi ludźmi mam do czynienia, było to, że nie mieli żadnego problemu z tym, żeby udostępnić swój prąd protestowi, plus wszystkich nas poili ciepłą herbatą. Pierwszą książką, którą od początku do końca napisałam przy George'u, był Duchołapek. Przygody małego duchołapka. Przychodziłam tutaj codziennie, rano, zaraz po otwarciu. Jeżeli miałam szczęście, na zmianie była Zuzia i Sabrina. Nie wiem, na czym to polegało, ale jeżeli one dwie były na zmianie, wiedziałam, że to jest dzień, w którym będzie się pisało fantastycznie. Wiesz, nawet nie musisz tu pracować, wystarczy, że będziesz tu bywać czasami.
Będzie zaglądać.
Więc ja siedziałam tu przy George'u, natomiast tutaj, przy tym stoliku, siedział uroczy Brytyjczyk, który pisał książkę o Churchillu. Kibicowaliśmy sobie, wymienialiśmy się informacjami, ile dzisiaj znaków, tak? Na zasadzie, i mieliśmy taką zasadę, że jeżeli każda z nas napisało tą liczbę znaków, którą tego dnia dla siebie zaplanowaliśmy, w nagrodę raczyliśmy się czekoladowym morderstwem. Czekoladowe morderstwo to jest najbardziej czekoladowe ciasto wszechświata, które faktycznie może zabić ilością czekolady, ale jakby zamawialiśmy je czasami na pół, bo jakby nie możesz żyć tylko na czekoladowym morderstwie, ale w nagrodę jakby za hej, dobrze zrobioną robotę. I myślę sobie, że to też jest Ten urok kawiarni, że jeżeli spotkasz w tym samym miejscu osobę drugi lub trzeci raz, zaczynacie się czuć jak przyjaciele. Czasami jest tak, że postać przychodzi cała, w komplecie, dosłownie, wiesz, wyskakuje jak Atena z głowy Zeusa z wszystkimi swoimi niuansami, historiami, z tym, jak wygląda, z tym, jakie ma relacje z innymi bohaterami. Czasami zaczyna się od jakiegoś drobiazgu, który obrasta. Dopóki nie zaczynasz słyszeć jego głosu lub jej głosu w swojej głowie, nie możesz zacząć pracy nad tekstem. Jest takie jedno opowiadanie, w którym narracja się regularnie zmienia i tak naprawdę przeskakuje między Aronią, Rutą i Maliną. I naprawdę nawet mały akapit od razu po energii tego zdania jestem w stanie stwierdzić, która z nich akurat była suflerką z offu. Czasami od zapachu się zaczyna. Pojechaliśmy z grupą przyjaciół, oczywiście chłopcy wybierali lokal i cały ośrodek, kierując się głównie ceną. Wszędzie była pleśń, <laughs> zniszczenie, zgnilizna. W którymś momencie zaczynasz sobie myśleć, że gdyby to był horror, albo gdyby to była książka, albo gdyby to był film, zmierzasz w stronę zła. I tak powstała cała historia, dosłownie. Zaczęło się od zapachu spleśniałego materaca w ośrodku w Tleniu. Z Witkacym miałam zawsze faktury. Wiesz, sztruks, wełniany sweter, bawełniany podkoszulek noszony tyle razy, że jest już taki specyficzny, miękki, prawie jak pieluszka dziecięca. Dźwięki, wiesz, wchodzisz do pomieszczenia i natychmiast wiesz, jakie słyszysz dźwięki. Pomyśl, jesteś w kawiarni. Są rzeczy, które rejestrujesz, siedzimy, rozmawiamy naprzeciwko siebie, wiemy o obecności Marcina tutaj, Oli gdzieś tam, ale jednocześnie ktoś za nami rozmawia po włosku. Tam przed chwilą skończyło się maszyna do espresso, więc był ten dzynk. W kawiarni mają ten szum, pozytywny szum ludzkich emocji. Po co iść do kawiarni, skoro możesz pracować w domu? Chodzi o to, żeby po pierwsze wyprowadzić mózg w nowe miejsce, po drugie wyprowadzić <laughs> laptopa w nowe miejsce, a po trzecie właśnie chodzi o to, żeby złapać tą ludzką obecność. Pisanie jest bardzo samotnym zawodem i czasami możesz myśleć, że jesteś ostatnim człowiekiem na ziemi, więc miło się znaleźć w miejscu, gdzie nie jesteś ostatnim człowiekiem na ziemi i jeszcze ludzie dookoła są szczęśliwi. A bardzo rzadko ludzie są nieszczęśliwi w kawiarni. Dobre miejsce do pisania i nie tylko.
Mało kto wie, że gdyby nie Książnica Kopernikańska, prawdopodobnie nie powstałyby wszystkie książki. Przez lata pracowałam w tej czytelni najpierw nad doktoratem, a potem z rozbiegu nad pierwszym, drugim, trzecim, czwartym tomem Dory. Miejsce było do tego stopnia ważne, że kiedy <laughs> w okolicach piątego tomu zaczął się tutaj generalny remont, który trwał prawie 2 lata, odzyskanie rutyny i jakby tego tempa pisania, które miałam tutaj, zajęło mi naprawdę mnóstwo czasu i mnóstwo chodzenia, mnóstwo szukania, wędrowania z laptopem i szukania innego miejsca, które będzie równie przyjazne jak tu. Książnica Kopernikańska była dla mnie zawsze miejscem ciszy, spokoju, ciepełka i światła. <laughs> Co w momencie, kiedy mieszkałam na mieszkaniu studenckim z mnóstwem współlokatorów, albo w kamienicy w trakcie remontu, albo w kamienicy, która nie miała ogrzewania. W każdym mieście musi być przynajmniej ta jedna biblioteka, w której czytelnik zawsze się będzie czuł u siebie, w której nieważne co robisz przy stoliku, jeżeli nie przeszkadzasz innym, możesz to robić. Przychodził pan, który rozwiązywał całe dnie krzyżówki. Przychodzili panowie tutaj i panie czytać lokalną prasę. Przychodzili studenci, którzy uczyli się do egzaminów, ale też dzieciaki, które się uczyły do matury. Był taki mały chłopiec, który przychodził i przeglądał wszystkie kolejne tomy Kaczora Donalda i podchodził do tego wręcz naukowo, rozumiesz? Codziennie przychodził z innym zeszytem do stolika obok i czytał go od deski do deski. Myślę, że pod pewnymi względami taka atmosfera jest niesamowicie stymulująca, ponieważ masz ludzi, którzy oddają się swoją pasją w ciszy. <laughs> To jest bardzo korzystne, jeżeli siedzisz z laptopem i próbujesz coś napisać. Biblioteki zawsze były dla mnie miejscem takiego trochę przedłużeniem strefy komfortu. I dlatego odwiedzam je w różnych miejscach i nie wiem, może to jest kwestia tego, że się trochę wychowałam w bibliotece, ponieważ moja babcia oddała część swojego domu na bibliotekę wiejską, więc faktycznie jako mały dzieciak siedziałam między regałami bibliotecznymi. Moja matka była bibliotekarką w szkole podstawowej, więc możliwe, że <laughs> zostałam uwarunkowana. Wiesz, moja mama robiła studia bibliotekoznawcze, będąc w ciąży ze mną, więc właściwie powinna mieć zaliczone pierwszy dyplom jeszcze na etapie życia płodowego. Wiesz, to jest coś w tej przestrzeni wypełnionej książkami, w przestrzeni, która istnieje dla ludzi, w przestrzeni, w której nie musisz mieć pieniędzy, żeby być tam u siebie. Wiesz, jakby, jeżeli się zastanowisz, bardzo niewiele jest teraz przestrzeni publicznych, w których nikt nie chce od ciebie pieniędzy, w których nie musisz mieć pieniędzy na zbyciu, żeby czuć się tam u siebie, żeby czuć się na miejscu, żeby nie obawiać się, że ktoś cię za chwilę wypędzi. To jest bardzo cenne. Poza tym uwielbiam to, jak się biblioteki zmieniają, że to już nie jest tylko przestrzeń, w której wypożyczasz książki, tylko to jest też przestrzeń, w której spędzasz czas, przestrzeń, w której możesz pograć w planszówki, w której odbywają się spotkania najróżniejsze, wernisaże. I większość tych, w których byłam, naprawdę stwarza idealną atmosferę, żeby czuć się tam dobrze.
Mała rada dla wszystkich autorów. Warto się zaprzyjaźnić z lokalnym bibliotekarzem, ponieważ pomoże wam znaleźć wszystkie rzeczy, których potrzebujecie. Wypożyczy wam więcej książek niż powinien. <laughs> Wypożyczy wam książki, których być może nie powinien. <laughs> A czasami przymknie oko na to, kiedy potrzebujecie ich odrobinę dłużej niż powinniście. Nie wiem, mam wrażenie, że ludzie, którzy pracują z roślinami i z książkami, zawsze są bardziej spokojni. Mam wrażenie, że nie można mieć wysokiego współczynnika stresu, jeżeli pracujesz wokół roślin <laughs> i wokół książek, więc hej, jeżeli ktoś jest zbyt zestresowany i ma zbyt wysoki współczynnik adrenaliny, nie ma jak biblioteka. Zaczęłam nazywać moich czytelników pelikanami, ponieważ natychmiast po przeczytaniu książki chcą następnej. Ten oto pelikan, taki mały i niepozorny, jest tak naprawdę symbolem czegoś znacznie większego. Jest symbolem całego wielkiego stada pelikanów, które domagają się ciągle kolejnej książki. Zwykle stoi u mnie w gabinecie, zagląda mi przez ramię, czy aby czasem nie odpoczywam za długo, czy aby czasem piszę, a jeżeli piszę, to piszę to, co mają ochotę przeczytać. Jest symbolem całego zaangażowania moich kochanych czytelników. Jest metalowy, czyli jest pelikanem twardzielem. Kraków rok temu, prawie 4,5 godziny, 1,5 godziny po zamknięciu targów, ale to było niesamowite doświadczenie. Wiesz, wszystkie miejsca są zajęte, mnóstwo ludzi stoi. Magda patrzy na mnie i mówi, to chyba nie do nas. <laughs> Chyba się pomyliliśmy i powinnyśmy być gdzieś zupełnie indziej. I podchodzi do nas pan z ochrony i mówi, dobrze, że panie już są, sytuacja się robi odrobinę napięta. <laughs> I na pewno nie będą panie podpisywały na stoisku wydawcy, bo to jest szaleństwo. Na spotkaniu faktycznie było mnóstwo ludzi, potem podpisywałyśmy te 4,5 godziny. Ale wiesz, dla mnie każda kolejka, czy duża, czy mała, za każdym razem jest szokiem, niedowierzaniem, bo nie wiem, czy dla kogokolwiek stałabym tak jak kolejka w Warszawie, w ulewie, burzy <laughs> i czego tam jeszcze nie było. Dlatego tym bardziej doceniam, że stoją, ponieważ ja bym do siebie nie stała. <laughs> Słyszałam, że ludzie, którzy spotkali się w kolejce, wymieniali się kontaktami na Facebooku. Masa z nich jest teraz na szatańskim Pierwiosnku, czyli na klubie moich czytelników, albo na szatańskim Book Clubie, czyli moim drugim poniekąd klubie czytelniczym. Uwielbiam to, że ludzie spotykają się z okazji spotkania autorskiego albo kolejki. Mają już tą jedną rzecz, która ich łączy. To już jest ta jedna rzecz, co do której na pewno mają o czym ze sobą rozmawiać i mają tą jedną pewność co do tego, że w tym punkcie ich gust się pokrywa. Potem jest już tylko łatwiej. Dlatego wydaje mi się, że tak łatwo im nawiązać potem przyjaźnie, relacje. Wiesz, spotykam tych samych ludzi na grupie kilka lat z rzędu. Jakby czasami nie pamiętam nazwiska, bo mam lukę w pamięci, jeśli chodzi o nazwiska, ale rozpoznaję ich awatary, poznaję, kiedy zmieniają swoje awatary. Pamiętam, kogo spotkałam w Lublinie, kogo spotkałam we Wrocławiu. I to jest w ogóle fantastyczne, że wiesz, wokół książek buduje się rodzaj społeczności. I to ludzi tak fantastycznych, tak zaangażowanych i tak miłych. Wiesz, to jest najmilsze miejsce w internecie. Nikt się ze sobą nie kłóci, nie ma hejtów, nie ma trolli. Po prostu ludzie spędzają miło razem czas. Lubię to, że to są otwarci, kochani, fantastyczni ludzie, dla których moje wartości bardzo często są wspólne z ich wartościami, więc jakby mamy ten punkt porozumienia na dzień dobry i po prostu ich uwielbiam, tak? Jakby nie wyobrażam sobie mojego życia bez pelikanów. <laughs> Mam nadzieję, że ludzie pokochają nowe koźlaczki, czyli cudawianki, tak jak kochali Cudów Malinę. Mam nadzieję, że ta społeczność, która wyrosła w którymś momencie wokół moich książek, będzie się rozrastała w taki sposób jak teraz, czyli organiczny i z dobrą atmosferą. I mam nadzieję, że nadal będę pisała książki, na które ludzie czekają i które coś im dają, tak? Coś im wnoszą w życie, bo to, ile wnoszą w moje życie, to jedno. Ważne jest dla mnie, żeby wnosiły też w życie moich czytelników jak najwięcej emocji. Nie zawsze pozytywnych, bo jakby nie wszystkie historie są pozytywne, ale myślę, że największą porażką dla mnie byłoby, gdyby ktoś mi powiedział, że nie czuł nic, kiedy czytał moje książki. Więc mam nadzieję, że nadal będą budziły im wyobraźnię i emocje i wszystko inne. Mam nadzieję, że jeszcze dużo fajnych rzeczy przed nami, dużo fajnych książek przed nami. Mam nadzieję, że Magda Babińska będzie ilustrować moje książki do końca <laughs> świata o jeden dzień dłużej. Mam nadzieję, że na mojej drodze jeszcze wiele świetnych osób, z którymi da się zrealizować dużo świetnych pomysłów. Ku chwale wszystkich <laughs> i ku radości moich czytelników.
From Wichita. This town is on its knees.
You know God is overseas, I'm telling ya. Oh, it's more to this than what you see. You know this town's got the best of me.
Dziękuję, że spędziliście ze mną ten dzień. Dla Was to będzie chwila, <laughs> dla mnie to były naprawdę długie godziny obchodzenia najciekawszych, najfajniejszych, najprzytulniejszych, najbardziej kochanych miejsc w Toruniu. Jeżeli jesteście ciekawi, co to za miejsca, znajdziecie wszystkie adresy w opisie. Zachęcam Was wszystkich serdecznie do subskrybowania kanału Marcina, a także naszych social mediów, moich i wydawnictwa SQN. Mnie znajdziecie na Instagramie pod Jadowska for sure. Za chwilę premierę ma moja najnowsza książka Cudawianki. Mam nadzieję, że spotkamy się na spotkaniach autorskich. Mam nadzieję, że spodoba Wam się świat koźlaczek, Zielonego Jaru i całe to ciepełko i miłość, które zostawiłam dla Was na kartach tej książki. Do zobaczenia.
The tales we were told we would never grow old here in Wichita.
Pomyślałam, Boże, jaki fajny pelikan. A potem pomyślałam, Boże, wyjątkowo głupi pomysł, żeby wydać naprawdę dużo <laughs> pieniędzy na pelikana. Po co mi pelikan? I zostawiłam go, pojechałam do domu i przez tydzień nie byłam w stanie przestać myśleć o pelikanie. I dopiero tydzień później mogłam tam wrócić i powiedziałam sobie, jeżeli będzie, to wraca ze mną. Był. Więc jest. <laughs>